Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z agrou.
Dzień dobry, witam wszystkich w naszym mieście.
No,
To co, idziemy spać?
Dzień dobry, idziemy spanko, pewnie, że tak.
Dobra.
O nie, Kupidyn połączy Nexę i Kubę!
O!
Jako że jestem guardem, obronimy sobie kogoś. Tylko kogo? Broń Bladiego? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chociaż... A obronię go! Dobra, zrobimy tak. Jak go mogę bronić? Dobra. <laughs> Tak się z nim zemszczę, <laughs> że go obronię. Zobaczymy, jak to będzie. Co zrobią wolfy? Mogę umrzeć dzisiaj, niestety. Smutek. Ale może przeżyję. Jak przeżyję, to będzie w sumie git. Ale jest tyle opcji, żeby umrzeć. Mogę umrzeć od asasyna, od wolfów, od yy, tej wiedźmy. Mogłem siebie bronić. <laughs> Coś mi się wydaje, że umrę. Sprawdźmy to. Witchka zadecydowała. Oła.
Nie!
O! To w sumie git chyba. O nie!
O,
O, dobra.
Nie!
Co za efekty dźwiękowe?
Wiedźma postanowiła ocalić dobrodzieja.
Dobra, no to...
Dlatego!
Dlatego ja bym...
Wydaje mi się, dobrodziej będzie idealnym kandydatem.
Tak, dokładnie.
Dokładnie.
Wy, wypił ten potion, dlatego jest dobrym kandydatem.
ja będę Dobrym kandydatem.
Oj, potiony to ja lubię.
Wiecie co, bo to był potion kandydata na majora, dlatego.
O, tak. Plus dziesięć do szansy na zostanie majorem. Tak mi wiedźma powiedziała.
Niepowtarzalna szansa.
No, no to elegancko, bardzo ładnie.
To nie mam, nie mam głosu. Ach, kurde.
A, kurde.
No niestety, Hunter, nikt na ciebie nie zagłosował, no.
To smutne.
No.
O, w ogóle Zaha był bardzo mrocznym. O nie, znowu ta dziewczynka.
Może mi pomóc, proszę.
tak, ja ci pomogę, wyrzucę cię.
Kto to mówi?
Dobra.
Zabijmy ją.
Dobrze, y, szanowni mieszkańcy, szanowni mieszkańcy, dajmy dojść tej kreaturze do głosu.
Nie, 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 ale chociaż to ma do powiedzenia, tak?
Pomocy. Widziałam, jak diabeł knuł coś. O coś knuł.
Tak się akurat składa, że to ja obroniłem dobrodzieja moją miksturą. Kłamco.
Szanowni mieszkańcy, szanowni mieszkańcy, chciałbym coś wam pokazać. Coś bym chciał was pokazać, że przede wszystkim to ja jako nowy burmistrz nie toleruję dzieci w naszym mieście, bo są irytujące.
Bardzo dobrze.
E, wyeliminować dziecko! Szybko!
Szczególnie dziecko.
Do wora! Do wora!
No des cholera.
Dobrze, że zdechłam, wy
<laughs>
O nie, to nie była mała dziewczynka!
Najgorzej.
To był Kupidyn bez mutacji!
Ale trochę nie rozumiem, dlaczego taki grzeczny aniołek chciał na wiedźmę wskazywać. A nie ta strona barykady.
A.
O.
Cholera.
Dzisiaj obronimy sobie... Dzisiaj obronimy dobrodzieja. Myślę, że dobrodziej jest dobrą opcją do bronienia. Najwyżej umrę. Innocent plus, to ważne. W sumie mogę to zaproponować na moją przyszłą kandydaturę. To jest dobry plan.
Nie!
Nie!
O nie! O, i znowu Kuba! I Kuba, no.
Najgorzej.
Nie!
Nie!
Nie, prezydent!
Coś było?
Kurde, co ten guard zrobił, no?
No ja cię obroniłem, no co jest?
Wiecie co?
Czemu?
To mogła być wiedźma.
O, dziękuję.
Wiedźma diabeł zabił tak po prostu dobrodzieja, niewiarygodne.
Nikt wam tyle nie da, ile ja wam naobiecuję.
Czyli dwa razy został zaatakowany, bo ja go obroniłem raz.
Ej, a jak ta tar- dwa, a dwa razy można było?
No bo chyba miksturą cię wiedźma zaatakowała.
Tak, można atakować. Tak.
Tarcza broni się przed pierwszym atakiem.
A, w ten sposób. Okej, okej, okej.
Dobra, y, Hunter, co chcesz powiedzieć?
Cholera, w sumie nie wiem, nie przygotowałem się.
No musisz jakąś przemowę zrobić, bo jesteś nowym prezydentem.
Na spontanie.
To dobrodziej!
No to w takim razie, szanowni mieszkańcy, wydaje mi się, że to eybi.
Elo.
Co?
O, może.
Nie, poczekajcie chwilę.
A ja jestem guardem, obroniłem kurde dobrodzieja.
Dobra, poczekajmy, poczekajmy, może poczekajmy. eybi?
Tak?
eybi powiedział, że obronił dobrodzieja, nie wiadomo ile w tym prawdy, ale mógł tak powiedzieć i mogło to być nawet być prawdą.
No tak.
W pierwszej rundzie nawet ciebie, bladii, obroniłem, ale niestety nikt cię nie
Albo i kłamstwem.
O, to w takim razie proponuję na Eybiego akurat nie głosować.
zaatakował. O.
Proponuję na kogoś innego zagłosować.
To znaczy wpatka, czemu od razu wszystkich chcesz wywalać z tego miasta?
No właśnie, wpatka, no. Może jest asasinem, który podrzyna gardła każdemu.
Bo jestem ale mogę powie- ale mogę powiedzieć. A zanim, panie Blaszka, będziesz mnie oskarżał, może dałbyś y, się kobiecie wypowiedzieć? Ja orałam pole dzisiaj cały dzień i zbierałam ziemniaki, ręce mam brudne.
Jaki cały dzień, jak dopiero się dzień zaczął?
To jest wymówka.
O, Coś tu śmierdzi, no.
Dokładnie.
Mm, mi się to, poczekaj, nojracht współpracuje z Blaszką?
Śmierdzę, ja śmierdzę, bo byłam w polu cały dzień, to prawda.
Mm, dobra, Hunter, na kogo głosujemy, bo nie mogę się zdecydować.
A B, A B.
Co?
Nie no, A B nie, A B jest guardem.
No nie, no przecież
Czemu A B? A B jest guardem!
No to wszystko
No właśnie, jestem guardem.
A B jest guardem, A B jest naszym ochroniarzem, no A B go na pewno nie będziemy głosować.
No właśnie.
Nie wiem, mnie nie ochronił, właśnie.
No, <laughs> ciekawe dlaczego.
No, ale ochronił.
To teraz to cię nic nie ochroni.
No właśnie.
O!
Ajajaj!
Koniec.
Major podjął decyzję.
A, s- a, a.
No niestety, prezydent
Robisz?
To były modły pożegnalne.
zadecydował!
Pożegnalne stęki.
Prezydent zadecydował.
O kurde, rzeczywiście.
Nie.
O, no i faktycznie była na tym polu.
Nie wierzę. No, ale jednak pre- nie mamy
O nie.
To przecież moja kobieta.
mądrego prezydenta za bardzo.
Ale przypiks. To nie wiem, kto kogo rzucił, ale obronimy prezydenta. Albo nie, nie będziemy bronić prezydenta. Obronię Bladiego. <laughs> Słaby prezydent. <clears throat> To jest słaby prezydent. Nie będziemy na niego głosować. Co się wydarzy? Kogo zabije Wolf?
O!
No i widzisz, bladii, jak ci uratowałem dupę?
O.
A, jednak nie uratowałem mu dupy.
Jednak nie.
Jednak nie.
O co chodzi?
Jednak nie.
To tylko jednorazowo prawdopodobnie chroni.
No, no guard tylko jednorazowo.
Ale dlaczego?
No to ani
Nie wierzę, że wilk i Assassin się skumulowali.
O, wyszedł z gierki?
To...
Ani A B, no to
Dobrodzieja wywaliło z gry, czy mi się wydaje?
Nie no.
Nie, jestem.
Nie, nie, dobra.
Nie.
Blaszka i nojracht, oni są tutaj zabójcami.
wyrzuciło?
Ale jest...
Panie-
A,
Wiesz co, panie, panie burmistrzu?
No.
A pan tak bardzo cicho siedzi i pan sam nie wiedział, żeby zostać majorem, bo pan od samego początku nie chciał być majorem, bo pan chciał wszystkich pozabijać.
Jak nie chciałem, jak na siebie głosowałem?
O nie.
No właśnie.
Przecież ja na siebie głosowałem.
Tak.
Władza w ręku
Nie, nie, nie.
Od samego
dyktatora równa się...
Nie no, dyktator to akurat umarł.
Dajcie Dajcie znać, jak skończycie, bo mnie wywaliło z lobby, jak coś.
Dobra.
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 E, nie no, ja tam jestem za prezydentem. Prezydencie, na kogo głosujemy?
Na Blaszkę.
Mm, Dobre.
No dobra.
Jeżeli ja nie jestem winny i A B nie jest winny,
Halo, cze- czekaj. Hunter jest winny, moi, dro- moi drodzy, to jest zabójca w skórze majora.
Co?
Na pewno nie.
Aha, czyli nikt nie zginie. A nie, jednak Blaszka zginie.
Nie no, Blaszka.
A, jednak zginę.
A, to easy.
Czemu zginąłem?
Uuuu, to on mnie zabił.
<laughs> Super. Dobrze wiedzieć.
To był on!
To byłem ja.
Przypik, jak bronię siebie. Przynajmniej... Albo nie, bo on chyba wygra, nie? Dobra, i tak obronię siebie. <laughs> Walić, nie obchodzi mnie to. Bronię siebie.
No jestem stu procent niewinnym.
No to zobaczmy. O!
O kurde.
No, uwaga.
O nie!
Teraz nie mogłem ciebie obronić, bo ostatni...
No, No to... Ta, <laughs> Co?
No, no co? Nie mogłem go obronić po prostu.
Jak go nie mogłeś obronić, bo jestem Jagardem, normalnie.
Bo dałem na siebie, eybi.
Na siebie dał.
Niestety, ale wiecie.
no Właśnie,
To jakby, no, dobra, daj to zakończmy to po prostu, bo to nie ma sensu. Nojracht, asasynie, nie rzuca się tak, nie rzuca się tak w Huntera.
eybi, tak. Asasynie! Obroniłem Bladiego.
Decyd... Uuu.
A, no tak, a, czyli dałeś mu wygraną.
Nie- nie rzuca-
Okej.
Żegnaj.
Aha.
A weź go dla beki.
Dałeś mu wygraną.
No, dałem wygraną dobrej stronie.
Nie, no, widzisz, teraz Assassin wygra.
Dobrej stronie.
Zobaczmy.
Chyba...
Aj, dobro zwyciężyło, a blisko już było, no.
Cwania.
Byłeś zbyt cicho przez całą rozgrywkę.
Aj, aj, aj.
Byłeś zbyt cicho.
No, bo jest, halo.
No i łatwo, easy, prezydent wygrał. <laughs> Tak miało być.
Can I join the game, yes?
Yes, yes,
Tak, może
Yes, Come.
join.
No.
O nie! Kupidyn chce połączyć Nexę i Kubę.
Co?
Zrobił to dwie rundy temu.
Co?
O nie.
Wredny Kupidyn.
Dzień dobry.
O nie, Boże, dobra, ja od razu.
Dobra, głosujemy.
Dobrodziej na prezydenta i od razu dzieci z tego wylecą.
Dobra.
O, o.
To zostanie wybrany na miłość wieczną. To się okaże. Na pewno nie ja. To w sumie dobrze. Nie umrę z nikim. Połączyć dobro i dziecko. Przecież dobro był dobry właśnie dzieckiem i zagłosowaliśmy na Nexa, który okazał się Kupidynem. Ale udawał dziecko. <laughs> Niestety jestem zwykłym, głów, głupim villagerem. <laughs> Ej, niestety, no jestem uselessem, no co mam powiedzieć? No cóż. Przynajmniej mogę powiedzieć, że orałem pole.
O.
Ble. No nie.
Ale żeby rolnika.
Tak rolnika, kurde, ja już chciałem kandydować. No i umarłem. No nie, smutek.
E, zanim zaczniemy głosowanie, chciałbym powiedzieć, że Dobrodziej może być osobą, która poprowadzi nas do przodu.
smutek.
To prawda, mogę, ale mi się nie chce.
znaczy, I tak będę nagrywał.
Aha, Dobra, to nie, bladii.
dobra.
Moim zdaniem nojracht jest dobrym kandydatem.
To tak, ja się, ja, poczekaj, ja mam takie pytanie, czemu zginęła tylko jedna osoba, druga została uratowana, czy to się wydarzyło w nocy?
Nie wiem, nie Nie,
Nie wiem, nie zabili.
A, czyli assassin albo wilki zaspały.
Assassin
A wilki, albo wilki nie mogły się zdecydować.
A moim zdaniem idealnym kandydatem prezydenta byłby Kuba.
skąd wiesz, Kuba?
Nie no, żartowałem. To
A może ja?
Powiem chłopy wam tak.
To ja.
Dzisiaj z żonką się obudziłem
Kuba.
Dobrze.
rano. I...
Nie, czy ty jesteś głupi?
Co ty mówisz?
Nie, nic, nic, nic.
Ja jestem...
Dobra, musimy podjąć jakąś racjonalną decyzję.
Ja Chciałbym powiedzieć, że poprowadzę nas ku
A może jakoś
Ja proponuję...
zwycięstwu.
Każdy na siebie i zobaczymy na kogo
Na siebie poproszę.
O, na siebie, każdy na siebie.
O, każdy...
Ej, zobaczmy.
Jak się głosuje na siebie?
W dół po prostu i ten.
Dół na siebie, no.
Daj, zobaczmy co wyjdzie w sumie X D.
No. Bladii na siebie.
A nie zagłosowałem na siebie, na siebie zagłosowałem.
Teraz, teraz.
Tak, no tak, wszyscy mają na siebie, wszyscy mają na siebie, no.
No, Zobaczmy, ciekawe, czy
Ciekawe, czy będzie w ogóle ktokolwiek.
Zobaczmy, kto-
Kogo wybierze?
Jednak! Los zadecydował!
Dobre wyjście.
No.
To chcę tylko powiedzieć, że tak się składa, że jestem Sirem.
Koło fortuny.
O,
I podejrzewam...
Kłamie! Kłamie!
Podejrzał... Nie!
Kłamie! Kłamie!
Tak?
Kłamie! Tak!
Tak się składa, że ja też jestem
Skoro kłamę, to zagłosujmy, zagłosujmy na Nojrachta.
On kłamie.
Jeżeli okaże się asasynem, jestem prezydentem, mam podwójny głos.
Aha.
Jeżeli okaże się asasynem, to znaczy, że ja mam rację.
Ja też jestem Sirem, to
Aha, okej.
Jeżeli będę kłamał, no to zaraz
bardzo dziwne.
O, trzech
zobaczymy.
Dobra, wpatka jest drugim wilkiem.
No dobra, diabeł, to
Łatwo.
No, niech będzie.
ciekawie. Aha, dzięki.
Zobaczmy.
No cóż, prezydent diabeuu zadecydował!
Chcecie wydali biednego wieśniaka. No jak to prezydent jak fartem został wylosowany, no?
Nieprawda, jednomyślnie go wybraliśmy.
Wola boska, nie fakt.
Przeznaczenie, tfu na przeznaczenie.
głos. Jeżeli wam prawdę, to znaczy, że nie kłamałem.
To była wola Boga.
Jednomyślnie!
Jestem Sirem.
Nie,
Jednomyślnie został wybrany.
Zabijesz dwie osoby.
Nie, nie, zabiję jedną asasina.
Zabijesz dwie osoby.
Paskudnego asasyna Nojrachta.
Nie zabijesz.
No, prosiłbym, prosiłbym o ostatni głos,
Powiedział, że ma żonkę.
Nie no, przecież miłością są połączone jest nexe i Kuba.
głosowania.
No.
Przestań, nojracht.
Wpatka, zagłosujesz? Nie, bo tak czekamy na ciebie.
No.
Nie.
A to
No jak?
No ale no
Przecież
A mi coś major, a mi coś major bez kitu
Kuba, to ja na ciebie.
Idealnie.
śmierdzi.
Kuba śmierdzi.
No to zaraz zobaczymy.
Coś z tym musi być.
I Major śmierdzi. To był Major.
O, świetnie. I do zobaczenia, Tonko.
A jednak i
Uuu!
O nie!
Dlatego tak go broniła!
Kogoś doszczekała.
To niezły sir.
Dlatego tak bronili.
Czyli nasz burmistrz lubi ser. Do, doskonale.
Tak, nasz burmistrz lubi ser, ale Blaszka chyba sera nie
Dobrze.
Albo to jest wielkie kłamstwo.
lubi.
Powiem wam, że nie za fajnie w tych zaświatach, tam też muszę orać.
Ale ładne pole.
Masz dwie nowe dusze do orania.
<laughs> Ja je dobrze zaoram.
Bardzo dobrze.
Zaorane do... A, możliwe. W sumie to jest dobry ten. To jest dobry trop.
O nie.
Kupić zamordowany. I guard!
Powiem, wiecie co, moi drodzy? Wczoraj sprawdzałem naszego prezydenta i pod tym stołkiem prezydenta capi.
Tylko nie Misty Wolf!
O nie! Co się dzieje?
Nikt tego nie wie, bo nikt nie ogarnia!
Nie wiem, co robię! Pokazuję palcem na ślepo!
I co się stało?
No.
Dobrodziej nie żyje?
O nie! Wyrzucili!
Oj, oj.
Czyli Misty Wolf zaatakował.
A czemu widziałem jako sąsiad?
wiecie, niestety.
A, to chyba już nie mogę powiedzieć. To potem powiem.
A czemu widziałem jako sąsiad?
A, dobra, pójdę spać.
Zobaczmy, co się wydarzy. Mi zostało dużo osób. Myślę, że to może się szybko skończyć.
Bo jestem rudy?
No!
Nie wiem.
Zaha, posłuchaj mnie. Jest to znany duet wilków. A jest to prezydent Diabeł i jego prawa ręka Bladeusz.
Oj, nie, byczku.
Zaha, teraz posłuchaj. Przewidziałem jako Sir, kto był mój drogi przyjacielu asasinem.
Nie jesteś Sirem, ponieważ ja jestem Sirem, a ty jesteś fałszywym.
Jakim cudem, jak przewidziałem, kto był asasinem, wstrętny wilku.
Ja tylko szybko chciałem podziękować, bo ja lecę. Papatki. Wielkie
Nie ma za co, proszę bardzo.
Ja jestem wtedy wilkiem, ja mam kulę przy sobie i tylko ja mogę wrzucić kart. To był po prostu traf szczęścia.
Ja mam dwie kule i się nie chwalę, więc nie kłam, zdrajco. Zaha, tylko ty musisz racjonalnie wyciągnąć, po której stronie stoisz. Pamiętaj, że wiedziałem, kto jest asasinem, ponieważ go sprawdziłem. Także teraz należy decyzja do ciebie.
Zauch, Zaha, ja wiem, że jesteś wiedźmą.
Komu zaufasz? Blaszce, który z dupy wyciąga argumenty do zaufania. Czy twojemu prezydentowi, który nigdy cię nie zawiódł?
Hmm. Nie,
Co
Pamiętaj, że ten
dobra, to na
tam, Zaha?
prezydent zamienia się w nocy...
Bladiego, no przecież on jest w takim razie.
Nie, no na mnie! Co to w ogóle za głosowanie na mnie?
Na Bladiego, no bo przecież on jest y, tym wilkiem.
Tak, też potwierdzam.
Co to na mnie głosowanie?
Uff.
Oho.
No.
Oj, no nie!
Bladi, żegnaj.
Tak głosować. Nie oszczędźcie mnie! Jestem prawilnym obywatelem.
No.
No cóż. <laughs>
No!
<laughs>
Prezydent zadecydował.
Prezydent zadecydował.
Znaczy cóż, mogę tylko życzyć kolorowych snów, Zachariaszu. <laughs>
Kolorowy. No, dobrej nocy.
Ale smutek. Ale nawet prezydent.
Ale nas wydymali, no.
Ej, jak w ogóle, jak w ogóle Misty Wolfa zablokować?
Nie, nie zablokujesz, jak w dzień to zrobi, to
Nie wiadomo, czy się da w ogóle.
Nawet jak widzę, jak on na mnie wskazuje?
nie zablokujesz.
Wiesz co, to jest na tej zasadzie też, że ja jako Misty Wolf mogę walnąć tylko osobę po swojej lewej albo prawej.
Tym akcentem kończymy odcinek. Cześć, cześć.
Nie mogłem zaatakować osoby.